Drzewo Babel przedstawia Grégoire Delacourt. Widać było tylko szczęście. Myślimy, że przyszliśmy na świat, bo nasi rodzice się kochali i odkrywamy, że nie pragnęli nas na tyle, by z nami zostać. Ojciec zapewne nikogo nie kochał i wśród wszystkich nieszczęść, jakimi mnie obdarzył, było może i to, niezdolność do bycia kochanym. Widziałem, jak moja matka odchodzi, Leonie. Widziałem, jak mój ojciec opuścił ręce. Nie chciał się bić, żeby ją zatrzymać. Gdybyś wiedział, Leonie, jak jestem zmęczony, jak mi smutno tej nocy z powodu tej strasznej rzeczy, z powodu tego, co teraz robię.
Tato, a dlaczego pada deszcz?
Grégoire Delacourt. Widać było tylko szczęście. Powieść polecana przez psychologów. Już w księgarniach.